W dniu Święta Miasta mam ogromny zaszczyt odsłonić pierwszy w historii tego grodu nad Srebrną przystanek Historia. Do przecięcia wstęgi zapraszam pomysłodawczynię przystanku Historia, panią Joannę Wilczak. Zapraszam serdecznie.
Dobra, o,
E, oraz pana Mariusza Dzienio, który e, merytorycznie swój wkład włożył w te przystanki, opracowując teksty. Zadą!
Brawo.
Brawo! E, tak sobie je wyobrażałem i już na samym początku byłem szczęśliwy, że coś takiego powstanie.
Te informacje mają zainspirować. Myślę, że mnóstwo ludzi sięgnie po źródła inne i, i, i to będzie źródło do, do poznawania swojej historii.
Panie kierowco, dworzec.
Dworzec.
Kolejny przystanek, dworzec P K P. Tym razem do odsłonięcia zaprosimy twórców przystanków Historia.
Dziękujemy. Te przekazy naszych dziadków, że można było regulować zegarki na podstawie e, pociągów, to jest prawdą.
On stał, ja pamiętam, jak on stał tu.
Na pięciu przystankach w Mińsku jest taka historia. Każdy, każdy przystanek opisuje akurat to miejsce, w którym się znajduje.
Przystanek na ulicy Kazikowskiego, tak jak widać, są to dwie wiaty.
Ja to wezmę.
W hotelu tym pracowała mama e, Jana Himilsbacha.
Będzie dwieście, dwieście lat, dwieście lat będzie od tego czasu.
Cztery. Jops. E, mamy przyjemność otworzyć pierwszy w Polsce, pierwszy w Mińsku, pierwszy w historii naszego miasta przystanek Kultura.
Niezwykle przyjemnie otwierać ten właśnie przystanek, ponieważ to jest przystanek, który pokazuje to, z czego dzisiaj Mińsk słynie.
Nawiązując też do historii, tak? No bo jakby te postaci są też związane historycznie z Mińskiem, więc tutaj się łączy kultura, historia.
Myślę, że to jest dobrym pomysłem umieścić historię na przystankach. Oby to mieszkańcy i przyjezdni, czy odjeżdżający uszanowali.
Nasza historia, historia naszego miasta jest nie tylko na naszych ulicach, nie tylko w naszych budynkach, ale od dzisiaj również na naszych miejskich przystankach.
Dzisiejszy happening to jest świetna inicjatywa i myślę, że tak powinno się zmieniać przestrzeń miasta, gdzie w małą architekturę wpisuje się coś związanego z historią i z wydarzeniami w tym mieście.
Oczekiwania i wyobraźnia przerosła to, co, co, co zobaczyłem dzisiaj.
Może to będzie początek miejskiej komunikacji w Mińsku Mazowieckim. Życzyłbym sobie, żeby właśnie tak było.
Bardzo się cieszę, że na terenie miasta Mińsk Mazowiecki projekt Przystanek Historia został zrealizowany właśnie przez Miejski Dom Kultury. Możemy pokazać wszystko to, co udało się ocalić od zapomnienia, przypomnieć ludzi, miejsca, pamiątki. Jest to atrakcyjne i dla mieszkańców, którzy wciąż na nowo uczą się tej historii, jak i dla wszystkich gości, którzy przyjeżdżają odwiedzić ten zacny gród.